Ja to sobie układam w głowie i z tego składam łódkę. No. Robimy pierwszy raz bakistę na żywą rybę z pompą, z odpływem, z wymianą wody.
No to 70 na godzinę na tej łódce to raczej już nie jest w ramach rozsądku. <laughs>
No, trochę mała ta łódka na 70 km na godzinę. No. No ten kanarkowy kolor. <laughs>
Czy może można połączyć dwa kolory, albo trzy, albo zrobić łódkę w paski, albo w kropki na przykład?
No, 30 jak się założy, to już jest naprawdę, to też się pływa w okolicach 50 na godzinę. W najbliższym czasie musimy to ogarnąć, żeby zrobić formę kadłuba, żeby móc działać dalej z tą 400.
15 pasków zrobić, takich wąskich.
Ojeju, to nie. Założymy jakiś tam silnik z 25 koni i spróbujemy nią popływać, zobaczyć jak to będzie się spisywało na wodzie. Żeby to było na krótką stopę, bo się wszyscy pytają na krótką stopę, na krótką stopę. Ja to widzę w głowie, zaczynam układać łódkę i wtedy coś sobie tam dopasowuję. Tak jak...
Czyli po prostu ten cały projekt powstaje w boju, w warsztacie, nie na desce, nie na stole kreślarskim, nie w komputerze.
Tak, tak. Nie na desce, nie na stole, tylko w boju, w warsztacie. No. Jest jeszcze jedna mała łódka zamówiona, żółta z czarnym.
O, osa.
Schowki na wędki, ja myślę, że będą z przodu duże bakisty, gdzie będzie można na pewno włożyć wędki. Pływać to pływa fajnie, no ale to jest trochę przesadzone moim zdaniem. Jeżeli to będzie się spisywać, to może zmienimy certyfikat zrobimy nowy na 50 koni. No. Jak będziemy budować pokład, przyjedziecie i wtedy zobaczymy, co to będzie. No. Ostatnio byliśmy na zawodach, deszcz padał, nalało nam wody do środka, wtedy odpalamy silnik, ruszamy, wyciągamy ten korek i woda zasysa i wysysa tą wodę z środka, z łódki.
Klient cię zmusił.
Klient chciał, no i naobiecywałem i musiałem to zrobić wreszcie.
<laughs> No patrz, masz ci los, co za trauma.
No.
<laughs>